Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, witam się was z ogródka mojego domu w sumie, bo jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, to Karol powiedział, że ten dom mi oddaje, więc czujcie się jak u siebie. Możecie zostawić oczywiście na starcie łapeczkę w górę, bo jeżeli będzie dużo łapek, to będzie więcej odcinków z Minecraft Ferajny, ale pewnie się zastanawiacie, co w dzisiejszym filmie będziemy robić. Otóż, słuchajcie, muszę zrekrutować sobie jakąś osobę do pomocy właśnie w, słuchajcie, przygodzie, idąc na te koordynaty, które tutaj są, bo tam ponoć jest Rox MB, znaczy nie wiadomo, co tam jest, tak szczerze mówiąc. No nie wiadomo, totalnie nie wiadomo, czy tam jest Rox MB, czy nie ma tam czegoś innego, ale ponieważ znalazłem to, to tam się wybiorę i akcja jest taka, że w sumie to jest tutaj jest parę osób na Ferrainie, ale i Tessim i Żelazny mają live'a, więc nie będziemy im przeszkadzać, więc po prostu pójdziemy do Enziego, słuchajcie, i Enziego zrekrutujemy. Miejmy nadzieję, że się zgodzi w ogóle, bo Karol obsrał zbroję i to nie było fajne w sumie, w sensie, no serio, narobił do zbroi i uciekł, więc widzowie, Karol to nie było fajne, jeżeli to oglądasz, ale no, możecie, wiecie, subskrybować, być na bieżąco. Ja tutaj Enziego, mam nadzieję, że Enzi jest u siebie w domu. Ej, co tutaj robi różowej Steve, różowej Alex, w sumie Web? O co tutaj chodzi? Tutaj... Halo Enzi?
O, cześć.
Enzi?
Cześć.
Cześć!
Dzień dobry.
Cześć, ej stary.
No.
Czemu u ciebie w domu tak pusto jakoś?
Po sztućce myję.
Po czym, co?
Sztućce myję.
Sztućce myjesz.
Tak.
Stary, okej, a masz wszystkie łyżeczki? Te małe łyżeczki?
Nie mam strasznie uwalone szklanki, mordo.
A, no to dobra, okej. Ej, Enzi, słuchaj, mam dla ciebie super okazję nie do odrzucenia.
Fartucha nie włożyłem, nie, bez fartucha, wiesz, no. Ja nie chcę nic kupować, po co mi to? Ostatnio mi tak ścisnąłeś właśnie.
Ale nic nie musisz kupywać! Nic nie musisz kupywać, idziemy w przygodę, stary.
Jaką przygodę?
Idziemy odnaleźć Roxa MB.
To nie jest przygoda.
To jest przygoda. To jest super, super przygoda ze mną w...
To głupie wyzwanie.
No, ja to taki gratis tej przygody. Patrz, tu są koordynaty, na których jest ponoć Rox MB.
Aha.
Znaczy nie wiadomo, czy to będzie Rox MB, ale znalazłem to, słuchaj, w jakimś obozowisku, które znalazłem. Wydaje mi się, że może tam być. Idziesz ze mną?
To nie brzmi zbyt przekonująco.
Nie brzmi... Jak to nie brzmi? Stary, idziesz z mega wypasionym typem, czyli mną, na super przygodę.
Stary, ale...
To nie jest jakoś chyba daleko, czekaj.
Ja mam zaległości w praniu, mordo, jeszcze.
800... To jest tylko 600, 600, to jest 1000 kratek stąd, stary, tylko.
Zobacz, mam tak brudne spodnie, stary. Zobacz.
Ale co, że... Ej, ale stary.
Muszę się ubrać, ja nie będę nieubrany szedł na jakąś przygodę.
Ale poważnie...
No jak?
Ale co... No aha, czyli...
Poważny jesteś?
Ale to co ty chcesz zrobić? Ale pójdziesz ze mną, tak?
No stary, jak ja wyglądam?
Pójdziesz ze mną?
Znaczy no...
Dawaj, Enzi, będzie super!
O, jeszcze to pranie.
Widzowie chcą, żebyś poszedł ze mną.
No nie wiem, jak zostawiam łapkę w górę.
No dawaj, please. Jak zostawiam łapkę w górę, no to widzowie, musicie zostawić w tym momencie łapkę w górę, bo Enzi nie chce ze mną iść. Halo, ale ty jesteś uparty.
Ej, widzę tego jednego, co jeszcze nie zostawił. Ej, widzę go.
Który? Gdzie? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No tutaj, patrzę na niego właśnie, że nie zostawił.
Gdzie on jest? Nakopię mu, nakopię mu!
<laughs>
A dobra, nie będę groził widzom, stary, bo dostanę jakiś pozew czy coś. <laughs> <laughs> Ej, nie, ale stary, serio pójdziesz ze mną czy nie? Masz, ja ci dam nawet kupy trochę, stary.
O, no to mnie przekonałeś faktycznie teraz.
O, proszę bardzo, stary. Myślę, że mogę ci dać jeszcze marchewkę.
Dobra, no niech będzie.
O, dam ci kebabito, stary. Masz kebabito.
Kebabito, papito, ciaparito, dobrze, dziękuję.
Kebabito, papito, no wiata, ja, wariacie. To co, lecimy? W sensie jesteś chętny, tak?
Dobra. No i tak nie mam co robić poza myciem, sprzątaniem, robieniem prania.
O, a w sumie to ty nie miałeś wybuchniętego domku?
Miałem?
A kto ci to naprawił?
Ja.
Jakiś, a, to ty. Jakiś dobry, wow, a, wow, stary, fajnie.
Tak sam. No.
Ej, w sensie, bo to była jedna wielka dziura.
Fajnie, nie?
A coś pod tym jest, stary?
Tak, już nie ma.
Pod tym jest dziura, o.
Nie wiem, byś musiał zobaczyć, to ci powiem. Tak, dziura, bo zostawiłem ją specjalnie.
Ta, na pewno zostawi się specjalnie. A czemu tego nie zamurujesz, stary?
No bo mi się nie chciało, wiesz?
A, okej.
Strasznie mnie to denerwowało.
Ej, dobra, a jak ja mam teraz stąd wyjść?
O.
Wytłumaczysz mi, Enzi, please?
Nie wiem, tego jeszcze nie przewidziałem.
Czekaj, bo ja tu mam żelazo, sobie je wykopię, ale nie wiem jak stąd... O, wow!
O, dzień dobry, cześć, MWK, siema, idziesz ze mną?
Cześć! Ej, stary mi... Ej, <laughs> Co za typ! Ej, nie wiedziałem, że to jest takie łatwe wyjście z tego, stary. Zrób sobie tutaj też, zabuduj sobie, bo...
Znaczy ja tam, to jest tak specjalnie zrobione przejście, wiesz, akurat.
O. O, Zbyszek!
No.
Zbyszek i jego żona!
Tak, ale dziecka nie ma.
Ej, stary, co ty im robisz? Czemu ich więzisz?
Bo dziecka nie ma, stary.
Więzisz Zbycha i jego tą?
I Zbychę.
Maniurę? O co chodzi?
Zbychu i Zbycha.
Ja tutaj nie... Ej, halo, widzowie, napiszcie hashtag wolność dla Zbyszka!
Wolność Zbyszka.
Serio, <laughs> wolność dla Zbyszka. Ej, nie, ale poważnie, stary, wypuść ich.
Nie. To są moje Zbyszki.
Ej, a mordo, ej, wytłumacz mi, dlaczego ty masz dalej zieloną głowę zielonego Steve'a, jaką go już nie ma na fer...
Stary, próbowałem ją podpalić, ale ona się nie chce spalić, widzisz?
No.
To jest magiczne drzewo.
Stary... A jak to, jak to? Ej, a masz zapalniczkę? Ja bym to spróbował.
No, nie widzisz, że się pali i się nie pali?
Nie. Gdzie? A no, ej, what?
No pal.
Ej, serio, ty!
To jest magiczna głowa zielonego Steve'a, stary.
Ej, stary, to jest trochę przerażające, tak szczerze mówiąc, wiesz o tym?
No, nie można jej zniszczyć. To jest nieśmiertelna, mordo.
Ej, to jest serio przerażające, stary. Ej, a tam jest różowa, kto wybudował różową głowę, stary? Kto jest tak, nie wiem, taki głupi, stary, żeby budować różową głowę? Wytłumaczysz, ej, Enzi?
To z tą różową głową kto wybudował?
Halo, a, no, kto, stary?
To ja.
To ty?
Tak.
Jesteś nie, to nie na pewno nie ty, stary.
To ja.
Nie.
Nie widzisz tych bloków?
To jest, stary, to jest pomysł pewnie Shendiego, bo to jest koło jego domu.
Ja mam takie bloki. A Shandy nie umie budować, to jest moje.
No Shendy jest głupek.
To jest moje, bo to jest nad moimi piecami, stary, tutaj.
Bez... To są twoje piece?
Tak.
Jesteś Enzi przetopiciel? <laughs> Co?
<laughs> Jestem Enzi spawacz.
<laughs> Przetopiciel. O co chodzi?
Czyli sobie spawam piece.
Ej, stary, dobra. Mordo, musimy...
Nituję.
Ja ci chodź. Ja ci...
Zanitować ci coś?
Zanitować? A masz nity?
Mordy ci zanitować czy coś? No.
Mordy, <laughs> ej, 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 bez takich! Bez takich, widzowie, nie słyszeliście tego, nie?
<laughs>
Enzi tak naprawdę nie powiedział.
Bo ci zanituję zbroję, mordo.
<laughs> Mordo, ja cię zaprowadzę w dziwne miejsce, które znalazłem. Okej. Ej, można na niej jeździć?
Nie, upadłem.
A, okej. Upadłeś na twarz?
Tak. Nie, na nity.
Ej, stary, ja ci pokażę, co znalazłem ostatnio z dealerkiem.
<laughs>
On obsrał zbroję generalnie i nie poszedł ze mną, stary, bo się bał.
Stary, ja nie wiem, czy ja mówisz, że coś mi pokażesz, a dealer obsrał zbroję już.
No.
Podejrzewam, co to może być.
<laughs> Ej, no stary, no to mówiłem ci już, co to jest. To jest...
Kupa.
Nie, ej, kupę to, stary, masz w domu.
<laughs>
<laughs> Patrz, stary, widzisz tam, gdzie się świeci, stary? Tam jest taka szopa.
Ej, widzisz, co pływa w tej wodzie?
No, kupa.
Twoje utopione marzenia, mordo.
Co?
Nic. My dalej.
Ej, to było trochę smutne, stary, w sensie serio.
<laughs>
Ej, to było naprawdę smutne, ziom. Patrz, widzisz tą stodołę brzydką, jak ja pierniczę?
No, to jest pewnie Tritsusa, bo wygląda jak Tritsusa.
Tak, Tritsuta, stary, to jest szopa Tritsuta, ale co najdziwniejsze, widzisz te kwiaty wszystkie? Takie kwiaty Rox MB ostatnio tutaj, stary, dawał mordo po ferajnie, jak była zielona. I co najlepsze, jest tutaj ognisko, jest tutaj ten, pa, łóżko.
Mordo, dlaczego ja tak dawał tutaj? Ej, mordo, są psy.
No właśnie, stary, czyje to? I w tej skrzynce, mordo, w tej skrzynce była ta oto książka, na której są koordynaty.
Jakiejś mordy dobrej. Pies, zostaw, no co gryziesz? Co gryziesz?
Ała, a, ała, a, a!
Okej, i są koordynaty, także dobrze, proszę, weź książkę i prowadź, bo to ty jesteś znany z tego, że jesteś włóczykijem.
Tak, trzeba na nie iść. Idziemy, stary, na ten... Ej, ja mam prowadzić, ja jestem słaby w takich rzeczach. Jestem włóczykijem? Dobra, stary, musimy iść na...
No bo tak.
Ej, to ty pilnujesz minus 6... Patrz, ja mam minus 803, a ty pilnuj minus 666. Ej, stary, to jest porąbane, 666. Stary, to są satanistyczne liczby, mordo, a my tam mamy iść.
O nie.
Aż zjem marchewkę, stary, bo zgłodniałem.
Wiesz co, bardziej jak sobie policzyłem 6 plus 6 plus 6 wychodzi 18. I wiesz, co to znaczy? Zielony Steve.
No. Myślisz, stary?
Tak.
Ej, masz coś przy sobie zielonego?
Margaretkę.
Margaretkę? Margaritę?
<laughs> Kebabito, Margarito, dobrze.
Szto, stary, byłem głodny akurat, nie? Kebabito, Margarito, <laughs> Margarito, co jest? Ej, dobra, stary, bo teraz bez śmiechu, bo my idziemy serio w poważnej sytuacji, znaczy poważnej sytuacji. W sumie to ja nie wiem, po co my idziemy, stary, ale musimy iść na minus 800, na 60, na minus 666, czyli musimy iść, stary, gdzie my musimy iść, stary?
Mhm.
W tamtą stronę źle idziemy. Musimy iść tak, o!
<laughs> Ale on ci w dupsko strzelał.
Mordo, ała, musimy iść w tamtą stronę, tak o, na ukos.
Haha, jak śmiesznie. Czekaj, najpierw go utłukę, bo nie będzie cię bił.
Nie tłucz, nie tłucz mięsa, stary, nie można tłuczyć mięsa.
O, dostał. Dostał trochę w ciry, wiesz, ode mnie i się trochę zesrał.
W ciry? Lubisz ciry?
Ciry, ścierki.
Ciry, ciry jak ciaparito, stary, też na ci.
Nie, makaron. No.
Makaron? Makaron niczym nudle z pudle.
Tak jak na ci jest. Jak masz na przykład na ci...
Nudle z pudle, stary. Ej, dawaj, stary, założymy nową knajpę i nazwiemy je Mordy w kubeł.
<laughs> Mordy kumeł.
<laughs> I będziemy sprzedawać nudle w pudle.
<laughs> Ej, to brzmi jak dobry plan biznesowy.
<laughs> O nie! Ja wiem, stary, bo ja jestem tutaj biznesman.
<laughs>
O kurde, dobra, czekaj, zabiję creepera. O!
Ła, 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 ła.
Ej, stary, tu był gdzieś drugi. O!
A nie chciałem iść.
Jestem zaklinaczem creeperów. No stary, poczekaj, bo ja... Ej, gdzie ty... Zgubiłeś się, stary, gdzie ty jesteś?
Stary, to jest dziwnie otwarta przestrzeń.
Halo, Elzy? Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
Koło ciebie.
O, sztos, stary. Czekaj, muszę sprawdzić kordy, my musimy iść chyba... Czekaj, w tamtą stronę, cały czas na ukos, tak o, w ten sposób.
Tam?
Zmieniamy biom, stary, no, musimy zmienić biom.
O nie, jakie to jest przerażające, mordo.
Mordo, ej, stary, patrz, jaki tam księżyc jest, co się dzieje, kurde, w minecraft.
Synu.
Ej, ale nie, naprawdę, jak myślisz, co tam będzie, stary?
Księżyce w Minecraft?
Ej, idziesz tutaj?
Co tam może być? No idę tak na skos.
Chodź tutaj. Chodo tutaj, chodo tutaj.
Aha, ty jesteś już na tym innym biomie? A ty magiku, ty.
Tak, no, po drugiej stronie. Po drugiej stronie rzeki robię sobie, stary, jem marchewkę, o.
Zaskoczyłeś mnie jak mandat za fotoradar, mordo.
Ej, no gdzie ty jesteś, NZ?
Gdzie ty jest? Czekaj. Szukam cię.
NZ, ty bambusie, hono tu.
Szukam cię znowu. <laughs> Ty tak nie wolno mówić. To jest zakazane.
<laughs> Ja wiem, stary, ale mnie denerwujesz, bo cały czas się gubisz.
Ty dębie mów.
Ty dębie, co jest? Ty waflu!
Albo ty sosno.
<laughs> Ty sosno, ty iglaku.
Ty
<laughs> Ej, no stary, gdzie ty jesteś? Jakie masz kordy?
za tobą, maślaku.
My jesteśmy coraz... O, masz farta, man. Dobra, musimy iść w tamtą stronę, czekaj, w tamtą?
O Boże.
Tak, cały czas tam, o, musimy iść. Czekaj, czy ja dobrze idę? Tak, dobrze idę. Ej, stary, jesteśmy co...
Ej, zniknąłeś.
No kurde, ruszaj dupa!
Ej, stary, patrzyłem na ciebie, nagle zniknąłeś.
No tutaj jestem, ho!
Idę, idę, przestań pluć.
No. Ja nie pluję, stary, to ty krzyczysz.
Przestań pluć jadem. Plujesz jadem jak lama miodem.
<laughs> Co?
Lamy nie lubią miodu, mordo.
A skąd wiesz takie rzeczy?
Bo rozmawiałem kiedyś z lamą.
Tak? Ej, czekaj, ja sprawdzę dokładnie kordy. Minus 800 mamy, dobra. Okej, nie jest źle, stary, jesteśmy coraz bliżej, Boże! Ej, stary, nie wiem, co tam będzie.
<laughs> Boże, Boże, Bożenko.
Jak mogłaś zrobić to...
<laughs> Z kebabem.
To z kebabem, ciaparito!
Nie można obrażać mnie tak bardzo.
<laughs> Ej, stary.
No?
Ja nie wiem, czego my powinniśmy szukać, ale jesteśmy na 800.
A jesteśmy blisko chociaż? Ej, tam coś jest, stary.
Jesteśmy na 800. O kurde, jakaś wioska, stary! Ej, myślisz, że to tu?
To wygląda, stary, jak wioska.
Ej, nie ziewaj, stary, bo tu sytuacja jest zbyt poważna, żeby sobie ziewać, czaisz?
No nie będę już ziewał, bo sytuacja jest zbyt poważna.
<laughs> Ej, nie, ale... Ej, o what? Ten kwiatek tu był, stary?
On tutaj był.
Nie, postawiłeś go, stary, postawiłeś go. Nie, weź, nie żartuj sobie, co?
Dobrze, postawiłem go, żartowałem.
Nie żartuj sobie, no właśnie, co ty, Enzi? Ej, stary, w tej wiosce, ta wioska to jest chyba te koordynaty, stary, czekaj, bo ja tutaj nie rozumiem.
Tutaj.
Gdzie są te minus 800?
Ja.
Tak, ej, stary! Ile tu jest tych kwiatków od Roxa, patrzcie!
No. Ej, faktycznie dużo tych kwiatków od Roxa.
Mordo, jesteśmy na tych koordynatach, na których mieliśmy być!
Faktycznie to są te koordynaty, na których mieliśmy być, mordo.
Przestań mnie przezdrzeźniać, stary. Ej, ale w zasadzie czemu, stary, dostaliśmy koordynaty jakiejś wioski?
Dobrze, przestanę. No.
W sumie, ej, byłeś w tej wiosce kiedykolwiek?
Nie, to jest ta taka zła wioska, złowroga taka.
Wow, znalazłem coś.
O, łóżko.
Dwa ziemnioki,
Ja nie mam w domu łóżka, wiesz?
A, no w sumie tak, ty nic nie ma.
Te fioletowe fajne.
Ej, ale weź te ziemnioki, stary, bo pyr też nie masz, stary.
<laughs> Pyra.
No, pyr też nie. Ale jaka to jest, czemu zła wioska, stary?
Jo mam pyra.
Skąd wiesz, że to jest zła?
No bo są te kwiaty czarne.
Ale to właśnie takie kwiaty rozkładał wszędzie Rox. Ja, stary, nie do końca kumam, o co tu chodzi.
Rox rozkładał takie kwiaty, bo to są tulipany.
Tulipany?
Tak.
A. To fajnie, ale skąd wiesz, że to tulipany?
To wygląda jak tulipan. Widziałeś kiedyś tulipan?
Ej, bo mordo... No ta, ej, jesteśmy tutaj i ja za bardzo nawet nie wiem, po co my tu jesteśmy. Znalazłeś coś tu ciekawego poza dwoma ziemniakami i łóżkiem?
Tak.
Bo tutaj nic nie ma, stary.
Stary, znalazłem zagajnik na małe dzieci.
Zagajnik na małe dzieci.
No chodź zobacz.
O, skrzynkę znalazłem, stary, jagódki są.
Ej stary, chodź zobacz.
Co, a gdzie ty jesteś?
No, w zagajniku na małe dzieci.
A, okej, stary. Ej, to jest podejrzane. Myślisz, że...
Ja wiem, że to jest podejrzane. To jest zagajnik na małe dzieci, mordo.
Okej. <laughs> O nie! Ej, wypuściłem bachora, stary, lipa trochę, co?
Czekaj, trzeba go zabić.
Nie, nie zabijaj go! <laughs> Ej, chyba kwiatki go prędzej zabiją, stary.
<laughs> Głupi, wiesz? Może dzieci są takie niezdarne.
No głupi, głupi bachor, stary. Ej, nie, ale tak szczerze, Enzi... O.
On spadnie na głupi ryj, czekaj.
<laughs> Co za łeb, Boże, on obraża dzieci, widzowie, o co tu chodzi? Chodź mi pomóż, stary, przeszukiwać tą wioskę.
O, umarł! <laughs> Jak śmiesznie, czekaj, zrobię pogrzeb.
To nie jest śmieszne, Enzi. Ej, my chyba każdy już domek przeszukaliśmy tutaj, a jeszcze jest tam na górze.
Trochę jest. Tam, no, tam możemy jeszcze zobaczyć, czy tam coś będzie.
Ła! Prawie się podpaliłem, nie? Ej, nie, bo ja znalazłem tutaj przed chwilą skrzynkę i...
Może to jest jakiś domek... Czekaj, muszę się... Ej, MWK, muszę się podciągnąć do góry tutaj.
Co? Czekaj, ja szukam skrzynki, którą przed chwilą znalazłem. Kazałeś mi przyjść do siebie i tą skrzynkę zlałem.
Tutaj, tu jest przejście, chodź.
O!
Zrobię schody.
Mordo, znalazłem skrzynkę.
Chodź, zrobię schody.
Ej, stary, gdzie ty jesteś?
Zrobiłem, chodź.
Ale gdzie ty chcesz iść?
No tutaj schody zrobiłem.
Ale gdzie ty chcesz iść?
Tu, zrobiłem schody, chodź. Tu za tym domkiem.
Ej, Enzi się mega dziwnie zachowuje, zauważ...
Tu, chodź.
Nie no, stary, nie wysadzaj!
Na schody zrobiłem schody!
Nie wysadzaj! Ale, kurde, nie troluj, stary, nie troluj.
A jak chcesz wejść do góry?
Ja nie chcę mieć lipy przez ciebie, stary, przez te twoje TNT.
Wejdź do góry.
Ej, Enzi jest naprawdę dziwny.
Zrobiłem schody.
Kto uważa, że Enzi jest dziwny, to pisze Enzi zdziwaczał.
Nie miej innego bloku.
Albo nie, napiszcie Enzi makaroniarz.
Dziwaczą.
O, to będzie lepsze, stary.
<laughs> Co?
Jesteś makaroniarzem od dzisiaj.
Ja nie jestem Włochem, mordo. Ej, obraziłeś już 3 nacje dzisiaj, to jest przerażające.
Ej, stary. <laughs> Ej, ty też, stary.
<laughs> Nie, ja po prostu się śmieję z ciebie.
Ej, tutaj też nic nie ma. O co chodzi, stary?
No po co to? Ej, tutaj coś jest. Ukryte wejście.
O nie, ej, ty sobie żartujecie, nie? Ty sobie żartujesz, stary.
Co tu jest? Uwaga, czekaj, stań, stań tutaj przed drzwiami.
Ej, nie wchodź tam, nie wchodź tam!
Mordo, stań przed drzwiami.
Nie, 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 ja tam nie wchodzę.
Mam pomysł, jak to zrobić. Nie, nie wchodź, stań tutaj przed drzwiami.
Jak zrobić? Czekaj, ja te kwiatki tu, no.
Uwaga. Co widziałeś?
Ej, taki dźwięk był, słyszałeś?
Co widziałeś?
Stary, nic nie zwróciłem uwagi nawet, bo się skupiłem na dźwięku.
No, uwaga.
Ej, ja myślę, stary.
Co tam jest?
Ej, znowu brałem kwiatka, stary, znowu brałem kwiatka. Ej, mordo, ej, tam widziałem enchanting table. Ej, nie, nie enchanting table, jak to...
Ej, tam jest coś tam.
Ej, stary, dobra, NZ. Co jest? On tam wszedł. Ej, dobra, my też powinniśmy.
Chodź.
Ej, fajnie było?
<laughs> Tak.
<laughs> Ej, dobra, to...
<laughs> Czekaj, chodź.
Ej, stary, co tutaj jest?
Mordo, chodź, niech się wywietrzy, co?
Ej, stary...
O nie.
What? Patrz! Stary blok emeraldu i różowy blok. Co jest?